To, to jak widzicie po tytule, jest gra The Forest. Haha, hunta, nagrasz The Forest, o jak zajebiście, tak obiecałem, że nagram tą grę. Aczkolwiek, który właśnie zobaczycie, um, film, który właśnie zobaczycie, a raczej nazwałbym dziesięć powodów, dlaczego nie grać w The Forest. Dlaczego? Dowiecie się oczywiście w ciągu filmu. Um, powód numer jeden. Widzicie tu jakichś innych pasażerów w tym samolocie? Oczywiście, że nie. Lecimy sobie sami. I lądujemy w jakimś tam lesie, na jakiejś wyspie, czy chuj wie gdzie, bo tam właściwie przez okno dało się zobaczyć przez chwilę górę wielką, więc... No ale nieważne. Powód numer jeden, tak jak mówię, w tym samolocie nie ma pasażerów. Powód numer dwa. Lecieliśmy z jakimś dzieciakiem, prawdopodobnie można powiedzieć, że jest to nasz syn. Tak, można, myślę, tak bezpiecznie założyć. Okej. Przyszedł kanibal, zabrał nasze dziecko i sobie poszedł. I to jest powód numer dwa. Otóż część fabularna gry właśnie się skończyła. Eee, ale teraz yy, słowo prawdy o tym wszystkim. Eee, to nie jest gra. Tak właściwie to nie jest gra właściwa, tylko jej alfa. Jest to pierwsza alfa, jakakolwiek po prostu wyszła. Eee, I dlatego ten filmik nazywa się dziesięć powodów, dlaczego nie grać w The Forest w tym momencie. Eee, właśnie dlatego jest to alfa i właściwie w tej alfie jest niewiele. Ta alfa jest, można powiedzieć, taką pokazówką, e, demo, o, demo gry, które jest bardzo zabugowane. E, pokazówka, która po prostu zamiast e, królik, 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 chodź tu królik. Gdzie ten królik? Królik się przyda, królik jest ważny. Jebaniec uciekł. Dobra, weźmiemy sobie gałązkę. Eee, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest The Forest, otóż będzie to survival. Czy tak do końca można to nazwać horrorem, to nie wiem. Wiewióra, nie, królik to jest. Nie wiem, czy to do końca można nazwać... O, a jednak złapałem królika. Survival horrorem, chociaż elementy horroru będzie miał. Przede wszystkim jest to gra, przede, tak jak mówię, przede wszystkim jest to gra survivalowa. O, jeziorko. Mapa jest randomizowana, trochę jak w, w Minecrafcie. I mamy właśnie tu możliwości budowania i craftowania różnych rzeczy. A gdzie my się znajdujemy? Mapa, tak jak mówię, jest randomizowana, no i przydałoby się nam znaleźć wodę. Chociaż czekajcie, ja mam tutaj jeziorko, właściwie to jeziorko mi wystarczy. Dużo, bardzo dużo fajnych elementów jest tu zawartych. Wiem, że troszeczkę chaotycznie mówię, ale po prostu troszeczkę mi się spieszy, a chciałem wam to nagrać. I powód kolejny, dlaczego nie należy jeszcze w to grać, czy aczkolwiek, pół, aczkolwiek, dlaczego jeszcze nie należy w to grać? Jeden z powodów jest to, że nie da się tak do końca tego nagrać.
Dlaczego? E, chociażby to, że chciałem wam nagrać menu, ale gra się wykrzaczyła po menu. Znaczy wykrzaczyła mi nagranie, nie, nie sama gra, ale, ale nagranie się mi wykrzaczyło zaraz po tym, jak, e, jak przebrnąłem przez e, loading, przez, przez no, menu startu i tak dalej. I w menu start mamy taki wielki, fajny napis za trzynaście dni, w tym momencie za trzynaście dni wyjdzie, wyjdzie i każdy myśli, o kurwa, gra wychodzi za trzynaście dni, niecałe dwa tygodnie, jak zajebiście. Hehehe, nie. Za trzynaście dni wyjdzie kolejna wersja alfy, czyli tak właściwie pewnie zmieni się niewiele rzeczy. Pewnie dodadzą resztę i tak dalej. Resztę miałem na myśli, mamy tutaj taki właśnie pod B, mamy taki tutorialowy, mamy tutorial i ogólnie tutaj dzięki temu wszystko sobie kraftujemy. Wiadomo, robimy sobie schronienie, robimy sobie ognisko, tutaj mamy powiedziane, żeby jeść, tak? I tutaj mamy właśnie dwa rodzaje, jak to się nazywa, jagód, o. Te jagody są jadalne, te są niejadalne, no i tyle, nie? Także spoko. Dalej mamy tutaj, tak jak widzicie, schronienia. Można wybudować od razu domek, który będzie to naprawdę sporo trwało. I tutaj mamy takie puste karteczki. A, tak samo przy ogniu. No ale na przykład jeżeli chodzi już o, o tutaj storage, to już mamy... Co to kurde jest? O, tu jest jakiś element różowy, to ciekawe. Dobra, schowam go za drzewem, żebym nie widział. I nie, nie mam pojęcia, co to jest. Aha, uh, gather logs. I co to, ławka będzie? Ciekawe. No ale nieważne, tak jak mówię, jest tu opcja craftingu. Jest tu opcja e, budowania rzeczy. I to będzie bardzo ważne, na tym właściwie będzie opierała się nasza gra, czyli właśnie na craftowaniu przedmiotów, na budowaniu schronienia, budowaniu e, wokół siebie e, pułapek i tak dalej, przeszkód, murów, właśnie po to, by e, kanibale, no to są kanibale, nie mogli się do nas dostać tak łatwo. No i żeby się przed nimi bronić. I ogólnie gra ma mieć taką strukturę, że będziemy za dnia budować, umacniać to wszystko i tak dalej. Natomiast w nocy będą przychodzić kanibale. Problem z alfą i kanibalami jest taki, że oni przychodzą kurwa w dowolnym momencie. Właściwie w momencie, kiedy wychodzimy z tego ogona samolotu, oni już się mogą pojawić i wielokrotnie mi się tak zdarzyło, że może, mogą się tutaj pojawić. Drugą sprawą jak na razie jest długość rozgrywki. To znaczy długość rozgrywki od, ogranicza się do jednego odcinka, czyli do pół godziny. Więcej po prostu nie jesteśmy w stanie grać. A to dlaczego, to powiem już później. Dobra, na razie sobie skraftujemy sobie ognicho, dajmy sobie ognicho. Dużo kamieni tu jest, nie? Dajmy sobie to ognicho. No i tak jak widzicie, stawiamy, możemy jeszcze kręcić, ale przy ognisku to nie ma, nie ma akurat znaczenia. Jebnijmy sobie ognicho tu. No i teraz wystarczy po prostu pozbierać odpowiednie rzeczy. To jest fajne właśnie, że w dolnym lewym rogu nam pokazuje od razu, ile i czego musimy zebrać. Tu już kamienie mamy.
E, potrzeba nam teraz patyków. Dobrze, zetnijmy sobie na przykład to drzewko. No i tak jak standardowo w Minecrafcie musimy to wszystko zbierać, ale właśnie na przykład jeżeli chodzi o patyki, jest czasem problem i nie da się ich zebrać. Dlaczego? <laughs> Nie, bo tak. Nie wiadomo, bo tak. Dobra, zetnijmy jeszcze to drzewo, bo nam się przyda. O właśnie. No, chwilę to będzie trwało. Aha, dobra. Tutaj akurat musimy obchodzić na przykład drzewo, jak ścinamy, musimy troszeczkę je poobchodzić dookoła i pociąć. Nie da się tak od tak po prostu tego ściąć, bijąc w jedno miejsce. Teraz pytanie, gdzie to, gdzie to spadnie. Tu spadło, dobra. Więc mamy już naszego jakiegoś loga, czyli e, na razie to wyrzucę. Potrzebujemy jeszcze... O, jest i trzeci patyk. No i pięknie. Wystarczy teraz podpalić. No i mamy super ognisko. Dokładając liście rozpalamy. Możemy sobie tutaj wziąć na przykład mamy em, mięso z lizarda, czyli jakiegoś tam jaszczura i mięso z, rabi z rabita, Boże. Mięso z królika, weźmiemy sobie królika i w tym momencie możemy go tu położyć i, i królik się będzie nam piekł. Super sprawa. Eee, dalszą rzeczą, którą chcemy na pewno zrobić, jest oczywiście jakieś schronienie. Możemy jebać sobie od razu domek wielki, ale kij z nim. Eee, najprościej by było to chyba. I to jest też proste, no. Tylko tu jest, widzicie, hunting shelter i temporary shelter. Wszyscy wybierają ten hunting shelter, bo chyba go łatwiej po prostu zrobić e, niż czternaście patyków znaleźć. Chociaż możemy... Dobra, bo wszyscy robią... E... O Boże, to jest jakieś malusieńkie gówno, to ja go nie chcę. O, widzicie, tu jest menu. Menu wygląda w ten sposób. Public, Public Alpha zero zero jeden. No i problem jeszcze polega z tym, na tym, że gry się nie da w tym momencie w ogóle zapisać. Jest przycisk load, ale on jest nieaktywny. Nawet po zapisaniu gry jest po prostu nieaktywny. Aha, widzę, że nie da się anulować, tylko musimy postawić to. No dobra, w takim razie postawmy sobie tego kampa. Postawmy sobie go tu. Chciałem go postawić tu. Okej, na razie mogę tylko o ognisko ten, widzę. Brać ten. Czekajcie. Że nie może być na trafie, nie wiem, kurwa. No dobra, nieważne. Jeszcze raz. O, jest. Dobra. No i teraz wystarczy tutaj powrzucać liści. Liście się same zbierają z tego, co zauważyłem. Aha, musimy sobie toporek wyciągnąć. To jest nasz właśnie, to właściwie jest nasz crafting table, ta chustka, tak? Co tu wrzucimy, to nam później bierze i coś z tego możemy skraftować. Natomiast nie ma tutaj żadnego żadnego e, guide'a do craftowania. Znaczy właściwie mamy coś takiego, jeżeli wejdziemy sobie w... Jak tu jest, jaka tu jest podstawa? Shit. Main index. O właśnie. Information. I tutaj prawdopodobnie będą jakieś opcje do craftingu albo coś takiego. Na razie to jest wszystko wygaszone, nie można tego kliknąć ani nic. To jest ciekawe, to jest taki nasz właściwie mm, własny crafting. Możemy postawić takie straszaki, tak to przynajmniej rozumiem, z części ciała kanibali, które po prostu, których ubijemy, możemy sobie to zostawi-, zrobić. Mebli na przykład nie ma, za to są na przykład pułapki. Pułapka, fajna sprawa. Rabbit cage, zajebiście, możemy sobie zrobić klatkę dla, dla królików. Szkoda tylko, że nie wiem, jak włożyć królika do środka. No ale mniejsza, dobra. Mieliśmy kontynuować e, robienie naszego schronienia. Fucking hell. Dobra, jest patyk. Co, jeden kurwa był? Nie, dobra, tutaj są kolejne. Tu jest jeszcze jakaś roślinka. Z tego będą liście, a to się samo z siebie zbiera. A, przydałoby się... O właśnie, coś takiego. Patyki sobie stoją, ja ich nie mogę zebrać. Dobra, chyba się zebrały. Jeszcze coś potrzebuję, te. No. Kolejne liście. Dobra, super. Nie wiem, zebrałem, nie zebrałem. Dobra, wejdźmy tutaj do naszego obozowiska. Jezu, jak tymi liśćmi rzucam nieźle. Dobra, to by było na tyle. Tego loga, to weźmiemy sobie tego loga i zrobimy, zobaczymy, czy to jest po prostu ławka, czy, czy co to jest. Jeszcze jedno, a tu miałem przecież jeszcze jedno. O, tam jest. Nie, to jest kamień. Tu jest, dobra. Tak mi się właśnie wydawało. I to jest po prostu ławeczka. Fajnie, szkoda tylko, że nie bardzo... Chyba że tutaj będzie dało się coś odkładać, nie, nie jestem pewien. O, najlepsze są te drzewka, bo one bardzo często znikają. <laughs> Tak samo z siebie. Okej. Patyk. Nie zebrałem, tylko gdzieś odleciał, tak? Na wakacje z sukinkot poleciał. Patrzcie, piłka się cały czas odbija. Nieskoń-, niekończąca się odbija, znaczy piłka, która nie kończy się odbijać. O, jest i królik, ale nie wiem, czy możemy go od, od tak po prostu włożyć do, do klatki. Bo jakoś nie widziałem opcji złapania go. Tak jak widzicie, nie ma opcji złapania go, mogę go zabić. Na przykład w ten sposób. No super, dobra. Kolejne drzewko. E, musimy pozbierać patyki.
No, tych patyków tu niezbyt wiele dostajemy z tych drzewek, ale cóż zrobić. Poscinamy jeszcze, ale może byś tak uciął, o właśnie, w ten sposób. Jak tak machamy na lewo i prawo tą siekierą, to się właściwie nic nie dzieje. Dobra, pozbierane. No, dawaj, zbierz jeszcze ten. O, fajnie, że mi patyki zniknęły po prostu. Zebrałem trzy patyki, ale one zniknęły. No i tak to właśnie niestety, <laughs> moi drodzy, wygląda. Także mówię, gra jest zajebiście zabugowana. Teraz się udało jakimś sposobem, jak na razie. O, wow, zebrałem. Jakim sposobem na razie nie przyszli do mnie kanibale, co jest zajebiste wręcz, bo mogę wam tutaj troszeczkę pokazać, poopowiadać i tak dalej. Natomiast yy, bardzo nagminne wręcz jest to, że kanibale pojawiają się non-stop i lubią się bardzo często pojawiać, e, pojawiać od razu przy początku gry i właściwie nie mamy nawet czasu na zrobienie czegokolwiek. O, jest i kanibal, widzicie go przede mną? Jest i następni, sobie biegną. Także skończymy sobie naszego sheltera, żeby mieć domek. Gdzie ja kurwa go dałem? O, te jagody możemy jeść. Pozjadamy sobie, żeby mieć energię. Gdzie ja dałem kurwa mój ten? Lizard sobie wchodzi po tym. Gdzie ja mam swój campfire? O, widzicie, tutaj było czyjeś obozowisko jeszcze. Więc to też wszystko pozbieramy, bo to jest wszystko ważne. Chyba tymi pił- piłkami będę mógł ich lurować. Natomiast zgubiłem swój obóz. To jest trochę kutas, co? Nie mam kurwa pojęcia gdzie. Czekajcie, ja szedłem w stronę tych skał. Och, jest, dobra, znalazłem. Wyrzućmy tą piłkę. O, jest i nasz obóz. Szkoda tylko, że te liście się mienią jak pojebane. Nie wiem, co to ma oznaczać. No ale mamy swój obóz, mamy swój pierwszy domek. Właściwie powinno być na nim znaczek domku, a go nie ma. Przypuszczam, że... Gdzie jest mój królik? Ktoś mi podjebał królika? Coś mi wzięło i zajebało królika. No dobra. Cóż, myślałem, że taki tymczasowy obozik... Aha, czyli on pozwala na spanie, ale nie wyznacza nam domu, ponieważ jeżeli mamy wyznaczony dom, to mamy taki po prostu znaczek, którego widzi, który widzimy z każdej, po prostu z każdego miejsca na mapie. Widzimy taki znaczek domu. I zawsze wiemy, że jak w tamtą stronę pójdziemy, to do domu trafimy. Niestety, tak jak widzę, że ten temporary shelter nam yy, nie daje tego. Musielibyśmy zrobić przynajmniej hunting shelter. No okej, rozumiem. A to kurwa skąd tu się wzięło? Tego nie było.
No okej, nieważne. Wróćmy w takim razie na razie do samolotu. Tutaj jest kilka jeszcze rzeczy, które... O, na przykład kamienie. Można pozbierać kamienie. E, backpacki, znaczy te walizki są po prostu pozamykane i trzeba je wziąć i ujebać siekierą. Innego wyjścia nie ma. Tu mamy jakieś elektroniczne moduły, które też nam są na nic niepotrzebne. Chyba że coś tam zrobimy. Pierwszą rzecz, którą wiem, że można sobie skraftować, to jest na pewno z patyka i kamienia możemy sobie zrobić taki, taki młotek. A świetnie, o to mi chodziło. Prawym i prawym i teraz nam się pojawia tak i mamy taki oto młoteczek. A chociaż wolę siekierkę. No więc mamy sobie... A co się z nią stało? No nieważne. Mamy sobie taką siekierkę, którą się posługujemy. No i co? I moi kanibale mi gdzieś uciekli. Ja teraz jestem smutny, bo ja właśnie na nich liczyłem, ponieważ kanibale mi są potrzebni, by mnie porwać. Ale zawsze mogę się przespać i pewnie na jedno wyjdzie, bo przyjdą w nocy. Także mówię, to przede wszystkim to, że to, że tu jest pełno bugów, to raz, a dwa, że kanibale przychodzą sobie po prostu byle kiedy, atakują nas. I właściwie... Aha, i tutaj co? Nie daje mi to zapisu gry? No to dziś dziwne. I właściwie przychodzą już na, na, na pierwszej nocy. Chociaż na razie przyjść nie chcą. Co też jest dziwne. Więc prześpimy się jeszcze trochę. Chyba jest już ranek. No kanibale, no gdzie wy jesteście? Niesamowite, nie napotkałem żadnych. Znowu jest noc. Tutaj w ogóle nie, nie jesteśmy w stanie wyznaczyć, kiedy jest dzień, a kiedy jest noc. To wygląda jak właściwie poranek. No i teraz jak pójdę spać, to znowu jest noc. Także tak dosyć dziwnie. No ale dobra, no i trochę dupa, bo nas nie porwali. Jeszcze. To jest dziwne, że nas do tej pory nie, nie porwali. Aczkolwiek jak zacznę ścinać drzewa, to prawdopodobnie przyjdą. Bo chyba słyszą, jak ścinam drzewa. No nic, pójdziemy sobie... O, jest na przykład łódź. Łódź jest fajną sprawą. Jest sobie łódka i łódka... Znaczy ogólnie niby randomizowana jest ta plansza, właściwie cały chyba rando... randomizacja tej planszy polega... O, błyskawica. Cała randomizacja tej planszy chyba polega na tym, że jest przekręcona jakiś kąt i odpowiednie części są poprzekręcane. O, i na przykład to są nasi fajni kanibale, nasi gospodarze. Możemy im tutaj nabruździć troszeczkę. Chyba że tego się nie da, bo, bo on jest wgrany sztucznie przez grę, a nie zabity przez nas, więc tego się chyba zabić nie da. Natomiast takich normalnych można poćwiartować i stąd robić te wszystkie fajne e, straszaki. O, tu na przykład widzicie, mamy kolejne bagaże. Kurczę, no i nie porwą mnie kanibale i, i jestem smutny.
E, bo chciałem wam pokazać. E, odnośnie bugów jeszcze. E, odnośnie bugów e, to jest e, sprawa taka, że właśnie gdy nas porwą kanibale, e, za pierwszym, znaczy właściwie pierwsze nasze starcie z kanibalami jest z góry przegrane, bo oni muszą nas porwać. Aha, i oni są zajebiście, kurde, wytrzymali. Praktycznie nieśmiertelni są ci goście. E, i babki. E, więc... O. Piłka. Jej, tęcza! No i dzieci kanibale, no po prostu ich kurde nie ma. Jestem smutny, bo ja muszę kończyć właściwie ten odcinek. Potrzebuję się zebrać już na zajęcia. Chciałem wam to wrzucić. I też porwanie przez kanibali jest ważne, bo tak, dostajemy większą siekierkę. Nie wiem, co właśnie zebrałem. Dostajemy większą siekierkę. Dostajemy pistolet sygnałowy. I właściwie jak jesteśmy porwani... Znaczy mówię, pierwsze nasze starcie z kanibalami jest z góry, z góry przegrane. Dostaniemy prędzej czy później w łeb i lądujemy w ich jaskini. To jest tak zaplanowane fabularnie. Lądujemy w ich jaskini, zbieramy sobie wszystko i nagle widzimy powieszone pod, pod stropem jaskini ciała. I uwaga, to są pasażerowie, pozostali pasażerowie, których jest, uwaga, sto trzydzieści, stu trzydziestu i odnajdywanie ciał pasażerów jest formą znajdźki. O, jest i kanibal. Więc pójdziemy sobie do niego i liczę na szybkie porwanie. Natomiast jak gościowi robię tak, to gość powinien paść. A w tym przypadku widzicie, nie chcą padać w ogóle. Ale ja na... jestem tutaj, by mnie porwali, bo chcę wam to pokazać. Nie wiem, co oni przy sobie mają, ale im to świeci. No i tak jak widzicie, zostaliśmy właściwie zabici, chociaż możemy się pseudo czołgać. Znaczy właściwie wygląda to, jakbyśmy mogli poruszać się jako spectator. A, no i tak jak mówiłem, kończymy sobie w jaskini. Jesteśmy cali ubru-, ubryzgani krwią. Właśnie krew trzeba zmywać, ponieważ tu, tu jest zajebiście faktycznie survival pokazany. Mamy na sobie krew, trzeba zmyć krew. Znaczy wystarczy się po prostu wejść do wody. Ale krew trzeba zmyć, bo dostaniemy zakażenia. Eee, mamy tam niską energię, musimy coś zjeść, musimy coś wypić, musimy się uzdrowić, tak i tak dalej. Ehm, gówno widać właściwie w nocy. No i to są pasażerowie, tak jak widzicie w lewym dolnym rogu. stu trzydziestu pasażerów. Najbardziej, o właśnie, tu jest taka laska. Tej laski mi strasznie żal. Bo fajna. <laughs> Nieważne. Eee, nie, z niektórych na przykład zostały same nogi. Eee, no i to są pasażerowie. Musimy ich znaleźć. Znaczy właściwie mamy poznajdywać ich ciała. To jest chyba forma, tak jak mówię, znajdźki. O, na przykład tego, tej szmatki nie mogę podnieść. Dlaczego? Bo tak. Eee, ważne tak, podejdziemy sobie tu. Do tego stoliczka. Tutaj musimy to wszystko pozbierać. Uleczyć się i mamy nową siekierkę. Większą. Widać, że jest większa dopiero w plecaku. Nie, przepraszam, plecak mamy pod I.
A i się... O nie, dobra, jest. A czemu? Gdzie, gdzie jest nasza siekierka? Natomiast to jest taka malusieńka, ta, ta druga jest taka z dwa razy większa, tą, którą właśnie trzymam w ręce. I drugie, druga rzecz, musimy podejść. Tej szmatki też nie zbiorę. Tu? O właśnie, tutaj i jest pistolet sygnałowy z jednym nabojem, a nie z kilkoma, jak to widać było. I teraz też kolejny bóg, to znaczy, o widzicie, mamy drugą siekierkę. Mamy pistolet sygnałowy. W tym momencie chciałbym ten e, toporek sobie wyekwipować i pistolet mi wypada. O takie, w ogóle te naboje z pistoletem są połączone, ale nieważne. Takie, o nie, mój pistolet wypadł mi. O nie, moja siekierka mi wypadła. Czekajcie, pistolet mi wypadł. To co ja mam właściwie w ręce? Właściwie to nic nam nie wypadło z rąk. Dalej wszystko mamy, ale im więcej zaczynamy mieszać w przedmiotach, tym, tym one się zaczynają bardziej du- duplikować. E, tak, i teraz gdzie było wyjście? Tu jest jeszcze wyjście i chcę z tej jaskini wyjść. Tu jest wyjście. Tak, no i tutaj jest właśnie wyjście z jaskini. A wyjdziemy sobie z tej jaskini. Troszkę tutaj trzeba po, po, pochodzić, no ale nieważne. Eee, I chyba ostatnim takim, nie wiem, czy jeszcze jakiś powód znajdę yy, inny, natomiast ostatnim z powodów... Aha, nie, dobra, o tej, o tej grafice nie powiedziałem w końcu. Jak się wychodzi z tej jaskini, to bardzo często można zobaczyć takie białe yy, prostokąty, czy bia białe wielościa wielokąty. Nie wielościany, tylko wielokąty. Takie na horyzoncie. I myślimy, o, to jest wyjście. Ni chuja, to jest właściwie dziura w teksturach. Natomiast dziura w teksturach yy, tutaj wiąże się z tym, że jest dziura... Ja pierdolę, idzie za mną. No właśnie. To jest chujowe, bo, bo oni tu są, po prostu mogą wyjść. Czasem jest dwóch, czasem jest jeden, tak jak teraz, czasem nie ma ani jednego i można po prostu przejść. Eee, postanowiłem nas zostawić. Dobra, no i wychodzimy sobie z tej jaskini. Tu musimy się troszkę poczołgać. Jak zobaczymy taki wielokąt na horyzoncie biały, to nie idźmy w jego stronę, ponieważ jest to dziura w ścianach i w teksturach i bardzo łatwo wpaść pod mapę, co równa się oczywiście śmierci. A tak jak mówiłem, opcji zapisu jak na razie nie ma. Chociaż tutaj w tym namiociku, który ja sobie zrobiłem, w ogóle nie ma takiej opcji jak, jak zapisanie. Natomiast normalnie, kiedy śpimy w takim największym schronieniu, to są kolejne osoby, kolejna fajna laska, um, w normalnym schronieniu, kiedy śpimy, to um, no tu jest kolejna siekierka, e, więcej siekierek, teraz mamy dwie w ręce, nie wiem dlaczego. O, i patrzcie, co jest na zewnątrz. Na zewnątrz jest taki, no nie, dobra, jest jasno. O, widzicie, to jest ta dziura w teksturach, o której mówię. Natomiast ta jest jeszcze bezpieczna, można przejść po niej. Po prostu przeskoczyłem, światło nagle się włączyło, kamień się pojawił. O, drzewa się doładowały, wow, tu wszędzie są drzewa, niesamowite. No, a tu mamy wejście do jaskini. O, i widzicie, o tym właśnie mówię. Jeżeli dotrzemy do takiego białego czegoś, to po prostu wpadniemy pod mapę i, i to będzie koniec naszej gry. E, natomiast, tak jak widzicie, cholera, teraz, aha, dobra, dojdę do samolotu, to jestem w stanie mniej więcej wymierzyć sobie, gdzie mój obóz jest, bo nie, nie, zrobiłem niewłaściwy shelter i nie widzę go.
Natomiast e, latarkę, znaczy nie latarkę, tylko zapalniczkę schowamy. No, dwie, dwie siekierki mamy w ręce na raz. E, no i właściwie to jest koniec naszej rozgrywki. Dlaczego? Ponieważ dojdziemy sobie do naszego sheltera, coś zaczniemy budować i kanibale z powrotem po nas przyjdą i za drugim razem, za drugim spotkaniem z kanibalami po prostu umieramy, więc tu jest mniej więcej na pół godziny gra. Czasem krócej, czasem dłużej. Natomiast tak jak mówię, tu jest na pół godziny gry i nic z tym absolutnie nie zrobimy. I nie można z tego nagrać więcej jak jeden odcinek, ponieważ drugi odcinek będzie dokładnie o tym samym, czyli chodzeniu, derpieniu w koło, zaczynaniu gry od nowa. Gdzieś tu był mój obóz i jest mój obóz, dobrze. Super. Nie wiem tylko, gdzie mój królik się podział, który był na ruszcie, ale nieważne. No dobra. Nie wiem, co się dzieje z moim namiotem. No dobra, to, to, także to, tak jak mówię, to by było na tyle. Tu już więcej absolutnie nic nie ma do roboty. Możemy sobie troszeczkę po lesie pochodzić. Czasem może, na przykład znalazłem kiedyś, no teraz widzieliście, znalazłem, więcej już nie poniosę, tak? Eee, znalazłem sobie, o, inwentory działaj. Ta, coś jest nie tak, chyba miałem lizarda podnieść, a nie siekierę, no nieważne. Znalazłem jakieś domki, tutaj znalazłem jakieś namioty przy, przy tym samolocie, na przykład ma jeziorko, takie jeziorko jest fajne, ale też można obóz założyć na przykład nad brzegiem morza, tylko że łatwo, tam ciężko, tam nie ma gdzie spieprzać wtedy, tak? Znaczy łatwiej się bronić, ale mamy zbyt mało czasu, żeby sobie zrobić ochronę, ochronny mur dookoła, dlatego po prostu nie ma żywcem jak tam, jak tam uciec później, tak? Ewentualnie do wody. O, i są już kanibale, oni za chwilę tutaj mnie znajdą, przyjdą, zabiją i to by było na tyle. I wtedy mi pokaże, o, przetrwałeś trzy dni, dziękujemy, do widzenia. Także na tym, na razie do tego wszystkiego ogranicza się gra. Ja już nie będę tam szedł, chociaż mogę. Tak jak mówię, na tym, do tego wszystkiego ogranicza się gra, jak na razie, więc dlatego nie ma sensu nagrywania kolejnych. Dopiero za dwa tygodnie wyjdzie kolejna wersja alfy. Wtedy jak będzie kolejna wersja alfy, to możemy coś znowu nagrać. O, patrzcie, no i w tym momencie nie zdążyłem nawet nikogo dotknąć, tylko zginąłem od razu. I to jest chyba ostatni powód, dla którego trzeba, um, nie należy jeszcze w to grać. Dziękujemy, do widzenia. No i ja również, również Wam dziękuję. Trzymajcie się. Za jakieś dwa tygodnie pojawi się kolejny materiał. Na razie, cześć.